Marek! Marek, więcej gazu, no daj mu, daj mu tam gaz, raz, raz, raz! Hej!
No cześć, Grześ.
Widziałeś?
No właśnie oglądam.
No ręce opadają. U ciebie też taka kicha?
Grzesiu, gorzej, jeszcze gorzej. Kukurydza już dawno w skupie, pszenica zasiana, a ja kompletnie nie mam pojęcia, jaki kolor auta wybrać. Taki prezent postanowiłem zrobić na święta. Dla żony.
No, widzę, że się powodzi. Ja kupiłem ostatnio ciężarówkę i jestem zupełnie spłukany. I jeszcze te zbiory. No nic, kończę, bo mi tu dzwonią kolejni, że się zakopali. Cześć.
No cześć. Ciężarówkę? Biedaczysko. Dobrze, że moja Basia się jeszcze mieści do osobówek. No co tam znowu, Grześ?
To co ty tam zasiałeś, że już po zbiorach?
No jak to co? Anovi.
Co?
Anovi! Zbierasz wcześniej i co najważniejsze, rekordowe plony. Ziarno łatwo się suszy, a dzięki temu, że nadaje się na grys, uzyskałem w skupie jeszcze wyższe ceny.
Ale jak? No przecież te twoje gleby to się do niczego nie nadają.
No nie są rewelacyjne, ale na szczęście Anovi sprawdza się na każdym rodzaju gleby.
Ty, to musisz mi dać namiary na tego dystrybutora. Łożeż ty, co się tu... Wyjazd mi stąd! Dobra, kończę, bo mam tu niezły Saigon.
O, no. Ja też. O, rudy. Rudy jej wezmę. Ostatnio mnie pytała, czy jej będzie dobrze w rudym.